Ale wyszło tak, że byłem w tym miejscu dokładnie, tam koło tej wiaty, stałem i tak sobie patrzę na ten rozmiar pola, tego patrzę, ile tu jest do orania, no to sobie powiedziałem tak. No to jest, za miesiąc pewnie skończę orać i powiem wam, że tak było. Powiedziałem, że skończę za miesiąc orać i tak było. O, i właśnie, i to też jest dobry temat. Oczywiście nawozy tutaj rzucam na każdym polu, żeby nie było. Jak ja to orałem, w sensie jak to było, że do czego mi to zajęło 11 miesięcy. Bo to było tak, że jak grałem, no to grałem, nie jakby wam to powiedzieć. Grałem, no jak grałem, no to grałem raz, zależy jak się chciało, nie? Raz na 2 tygodnie, a jak nie raz na 2 tygodnie, to raz w miesiącu przynajmniej było odpalane. Ale to wtedy jak odpaliłem raz w miesiącu, to wtedy grałem od 6 do około 10 godzin. Ale w sensie nie chodzi, że w jeden dzień, tylko że jak sobie powróciłem do jedenastki, bo ja mam takie, że 2-3 dni wtedy mi się chciało i wtedy jak pomyślałem, że znowu tyle trzeba orać, no to mi się odechciało i to tak znowu został ten safe na 2 tygodnie został, a może na miesiąc.